Cześć, witam Was z tej strony DDras, a w dzisiejszym materiale porozmawiamy sobie na temat trzeciej i ostatniej części dotyczącej Balance Manifesto dla Ligi 3.16. W dzisiejszym materiale porozmawiamy sobie o aurach, cursach oraz o Elemental Damage over Time. Na pierwszy rzut oka nasze manifesto jest dosyć krótkie, natomiast tutaj cała magia jest w spoilerach, gdzie jak sami widzicie jest trochę informacji. Natomiast z góry Wam mówię, że większość tych informacji będę pomijał, więc jeżeli będziecie chcieli doczytać sobie pewne szczegóły, oczywiście zapraszam Was bardzo serdecznie do tego artykułu, na tą stronę, do której link znajdziecie w opisie. Nie przedłużając, chciałem zaprosić Was jeszcze do subskrypcji tego kanału, aby nie ominęły Was kolejne poradniki dotyczące zmian w 3.16, całego kontentu 3.16 oraz innych poradników dotyczących gry Path of Exile, a także transmisje na żywo, które będą odbywały się na tym kanale, czyli od 22 października. Serdecznie zapraszam. Tymczasem słowem wstępu. Tak jak mówiłem chyba we wczorajszym materiale, tutaj spodziewałem się raczej gigantycznych nerfów i faktycznie jakieś nerfy się pojawiły, natomiast nerfy mają dotyczyć głównie takich graczy, którzy korzystali z pewnych mechanik do ekstremum. To znaczy, na przykład mieliśmy takie archetypy jak Aura Stackerzy, Curse Stackerzy, no i właśnie te archetypy w jakimś tam stopniu zostały znerfione. Znaczy zostały one znerfione tak w dosyć inteligentny sposób, co sprawiło, że gracze, którzy nie korzystali z tych mechanik za bardzo, nie powinni na tym stracić, a wręcz powinni zyskać. Natomiast gracze, którzy właśnie wykorzystywali te mechaniki, tak jak powiedziałem, do ekstremum, dostały dosyć pokaźnego nerfa. Przynajmniej to tyczy się aur i cursów, natomiast jeżeli chodzi o damage over time, tutaj tak naprawdę mamy do czynienia tylko i wyłącznie z buffami. I to naprawdę potężnymi buffami. No ale o tym zaraz. Zacznijmy od problemu pierwszego, dotyczącego aur i innych reservation efektów, czyli po prostu rezerwacji many czy życia. Aura stackerzy przy dużych inwestycjach mogli wręcz odpalić każdą aurę w grze. Statystyka Reduced Reservation praktycznie nic nie dawała za to buildom, które w niewielkim stopniu inwestowały w notki tego typu. Zmiana ma wprowadzić ograniczenia do rezerwacji many, jak również do rezerwacji życia. I właśnie tutaj jest to mądre rozwiązanie, ponieważ nie zostało znerfione Mana Reservation, a została wprowadzona nowa mechanika, która nazywa się Reservation Efficiency. Wprowadzenie takiego rozwiązania ma sprawić, że gracze niewiele inwestujący w tą statystykę będą mieli z tego jakieś dodatkowe benefity, natomiast gracze inwestujący w mechanikę do ekstremum zostaną znacząco osłabieni, co zakładam, że możemy również rozumieć przez koniec aura stackerów, Ale wiecie, zobaczymy. Pewnie nadal będą grani, tylko w trochę innej formie. Dla przykładu, jak działa Reservation Efficiency, 100% Increased Reservation Efficiency będzie redukowało koszt wszystkich aur o połowę, natomiast 50% Reservation Efficiency zmniejszy koszt wystarczająco, aby można było zarezerwować dodatkową aurę 50%. To znaczy tutaj w tym drugim przykładzie zakładam, że chodzi o moment, kiedy mamy wykorzystaną na przykład 100% swojej many na rezerwację. To wtedy jeszcze jesteśmy w stanie wcisnąć kolejną 50. Być może o to tutaj chodziło w tym przykładzie. Jak możecie się domyślić, notki i modyfikatory związane z redukcją rezerwacji zostaną zmienione na efektywność rezerwacji. Z ciekawszych zmian przedstawionych na tej gigantycznej liście tutaj, która opisuje właśnie te modyfikatory, które zostaną zamienione, mamy informacje o enchantach na hełmach, gemy mające 50% bazowej rezerwacji otrzymają do 30% Reservation Efficiency, gemy z 35% bazowej rezerwacji do 45% efektywności rezerwacji oraz gemy z 25% rezerwacji aż do 75% efektywności rezerwacji. I generalnie wszystkie unique itemy oraz mody, które dawały rezerwację, dają aktualnie dość analogiczne wartości w stosunku do wcześniej posiadanych wartości, a więc na przykład Hyri's Truth oraz replika Hyri's Truth, które redukowały rezerwację Aur Precision i Hatred o 50%, dają nam teraz 100% efektywności rezerwacji dla tych aur, a więc redukują rezerwację o połowę. Zmiany zmieniające przedmioty będą dotyczyć m.in. uników Skyfort, Essence Worm, Memory Vault, Prism Guardian, Vicarious Influence, The Devouring Diadem, Vivinsect, Heteric Veil oraz Rootblood Promise. Dodam z tego punktu jeszcze to, że gem Enlighten, o którego pewnie będą pytania, nie dawał nam zmniejszenia rezerwacji, a wpływa na mana multiplier połączonych z nim gemów, przez co nie powinny go w żaden sposób dotykać powyższe zmiany. Drugim problemem w związku z aurami jest stakowanie aura efektu, co powodowało szalone dodatkowe ilości obrażeń i defensywy dla party posiadającego aura bota w porównaniu do graczy grających solo. Trochę powiem wam szczerze, że nie rozumiem tej zmiany, bo o ile gracze grający w party powinni być znacznie mocniejsi razem, no bo w końcu piszą się na taki gameplay, z którego powinny wynikać jakieś dodatkowe benefity, przez to, że grają wspólnie i jeszcze posiadają aura bota, gdzie nie każdy lubi grać aura botem. O tyle gracze grający solo trochę, wiecie, sami się też na to piszą, że grają solo. I nie zrozumcie mnie źle, bo nie mam nic przeciwko graczom, którzy grają sami, bo sam jestem takim graczem. No ale cóż, zostały wprowadzone pewne zmiany dla graczy w party i graczy solo. W Cluster Jewelach mianowicie usunięto modyfikatory z aura efektem, raczej przeniesiono je z medium do małych Cluster Jeweli. Powstała za to nowa baza, dająca efekt aur on you, a więc oddziaływujących tylko na naszą postać. Tutaj ta zmiana miała sprawić, że gracze, którzy grają w party, tak znaczy aura boty, które tak naprawdę specjalizują się w kastowaniu aur, będą miały problem ze stakowaniem ilości efektu aur, ponieważ no te, jeżeli zostały przeniesione z Medium Cluster Jeweli do Small Cluster Jeweli, no to Small Cluster Jewele po pierwsze mają maksymalnie 3 notki, z czego dwie małe notki, a jedna duża notka, no to jest oczywiście pojedynczy notable, a więc nie jesteśmy w stanie w łatwy sposób stakować kilku notabli naraz, więc potrzebujemy wydać znacznie więcej punktów, aby można było sobie rozdać więcej różnych notabli dotyczących aura efektu. I to jest dosyć spory nerf dla aura botów, dla aura stackerów również. Natomiast gracze, którzy grają solo i chcą buffować tylko i wyłącznie siebie, tutaj akurat będą mieli dużo łatwiejszy dostęp do różnych modyfikatorów, ponieważ te efekty aury na graczu chyba są już w medium cluster jewelach, więc można powiedzieć, że taki solo aura bot jak najbardziej da sobie gdzieś tam radę. Idźmy dalej. Podobnie jak z Aura Stackerem istniał także archetyp jak Curse Stacker, który również drastycznie podnosił obrażenia party oraz mocno wzmacniał postaci specjalizujące się w Cursach. Tutaj zmiany również oparły się głównie na Cluster Jewelach, a więc zmiany są dość drastyczne, ale nie jest aż tak źle. Notki z Cursami przeniesiono również do Small Cluster Jeweli, co zwiększy koszt buildów opierających się na Cursach. Zmiany dotknęły też samych nodek i z tych ciekawszych zmian to Lord of Drought, Blizzard Caller, Tempt of the Storm, Misery Everlasting czy Exploit Weakness dają teraz 40% Increased Curse Effect dla konkretnych cursów zamiast 25%, a więc tak naprawdę mamy tu do czynienia z buffem. Tylko że jako że mówimy o Small Cluster Jewelach zamiast Medium Cluster Jewelach, no to trudniej będzie wzmacniać wiele cursów naraz i w sumie gdzieś tam nam się te zmiany wyrównają. Powinno to trochę ułatwić wszystkim graczom tak naprawdę, no skupianie się na efektach konkretnych cursów. Więc jeżeli w szczególności gracie pod jakiś konkretny archetyp Fire, Cold, Lightning, to możecie sobie wybrać jedną z tych trzech nodek na swoich small clusterach, przez co po prostu w dużo łatwiejszy sposób będziecie mogli zbuffować swoje cursy i to nieco mocniej. Curse boty będą miały trochę więcej problemów. Zostały także wprowadzone jakieś nowe notki w klasterach związane z Doomem, gdzie mamy na przykład 20% szans na rzucenie Curse'a z maksymalnym Doomem, a więc maksymalną mocą Curse'a już od samego początku. No ale to chyba akurat jest taka mechanika, która mało kogo interesuje, chociaż może się mylę. W związku z Cursami zostały zmienione także niektóre uniki, takie jak Deodre Skin, gdzie dojdzie nam limit dodatkowych Cursów. Wcześniej Deodre Skin omijała wszystkie jakby limity cursów dla heksów, które były soketowane W naszej zbroi. Tutaj trochę się nam zmieniło, ale 5 cursów to i tak jest całkiem sporo. Innymi unikami są Replica the Redamning, Will of the Stormsail czy The Jinxed Juju. No i teraz ostatnim dużym punktem jest Elemental Damage over Time i tutaj, jak widzicie, ta lista jest gigantyczna, ale oczywiście i tak sobie pominiemy część z tego. Elemental Damage over Time oparte na Cold, Burning i Ignite były zbyt zależne od Elemental Overload i Elemental Equilibrium oraz Ignite opierał się zbyt mocno na stakowaniu Ignite Damage Multipliers na skillach, sprawiając, że bez niego Ignite był po prostu za słaby. Podniesiono więc moc Ignite'a, Burningu i Cold Damage'u, sprawiając, że Elemental Overload i Elemental Equilibrium są mniej potężne i wymagają więcej inwestmentu dla skilli DoT. Sam Ignite sam w sobie ma również zostać zbufowany, a mnożniki, a więc multipliery dla Ignite'a, zostają usunięte. Według tego, co napisano w poście, Ignite zostanie właściwie wzmocniony o 150% więcej obrażeń niż wcześniej. No i właśnie przejdziemy sobie teraz do pierwszego punktu. Cold Damage over Time będzie zadawał znacznie więcej obrażeń i tutaj mamy listę wszystkich Cold Skilli, które mają wzmocnione obrażenia o czasami nawet ponad 50% na 20 levelu. To jest chore i kuszące. <laughs> Dla przykładu macie tutaj Crippling Frost, które na 20 levelu zadaje 2200 obrażeń, a zostało podniesione z 1300 obrażeń. Także mamy tutaj podniesienie o ponad 700 obrażeń chyba, a więc około 50%. No i każdy z tych skilli został w jakimś tam stopniu wzmocniony. Tutaj widzimy, że jakiś mały nerf na Critical Strike Chance, ale za to zwiększone drastycznie obrażenia. No powiem wam, dzieje się i nawet nie wiem, czy nie będę startował czymś związanym właśnie z Coldem. Ale jeszcze zobaczymy. Burningi, czyli punkt kolejny, również zadają więcej obrażeń i tutaj wzmocnione obrażenia są nawet o 70-80% więcej. To także jest, powiem wam szczerze, chore, ale to jest akurat coś, co było potrzebne. Tutaj macie oczywiście listę wszystkich burningowych skillów, które dostały buffa. Tak jak mówiliśmy, Ignite Multiplier ze skilli został usunięty, natomiast bazowe obrażenia od Ignite dla skilli zostały wzmocnione, co będzie przekładać się na ponoć większe obrażenia w stosunku do starszych wersji. A więc mimo, że wygląda to jak nerf, jak na przykład u Flame Blasta, gdzie zmniejszono zwiększone obrażenia od elementów z 90% do 60%, to jako że bazowe statystyki obrażeń uległy zmianie, Ignite powinien uderzać o 75% mocniej na 10 stakach skilla. Takie zmiany oraz zmiany podobne mające na celu usunięcie Ignite Multiplierów albo raczej zmodyfikowanie statystyk gemów pod Fire sprawiło, że wedle tego, co napisano w manifesto, większość gemów otrzymała uśredniając z 40-60% więcej mocy z Ignite'a, a także większość z nich, co za tym idzie, swoje bazowe obrażenia. Wygląda na to, że Pod Fire znowu wróci do łask i bardzo dobrze. Tutaj oczywiście macie całą gigantyczną listę wszystkich skilli, które gdzieś tam zyskały buffy slash nerfy, zależy pod jakim kątem. Przejdźmy jednak dalej i teraz porozmawiamy do Elemental Overload Keystone, który teraz daje nam więcej obrażeń z uderzeń oraz Elemental Ailmentów dla skilli, jeżeli krytniemy w przeciągu 8 sekund. Co za tym idzie, Elemental Overload będzie wymagało od nas minimalnego investmentu w Critical Strike Chance, aby wybieranie tej notki miało jakikolwiek sens. Wcześniej Elemental Overload po prostu redukował nam multipliera naszych krytów do 100, teraz będzie wymagał, abyśmy coś tam krytowali. No i został teraz zmodyfikowany również Keystone The Elemental Equilibrium, który od teraz daje nam 25% exposure'a na elementy, którymi nie uderzamy, usuwając exposure'a z elementów, którymi uderzamy. Wcześniej zmieniały nam się resy na przeciwniku, czyli minus 50 resów dla tych elementów, których nie bijemy i 25% więcej resów na przeciwniku elementem, z którego uderzamy. Więc ta zmiana wygląda z jednej strony na dosyć duże osłabienie, tym bardziej jeżeli już korzystaliśmy w naszym buildzie z jakiejś mechaniki exposure'a, ale z drugiej strony daje nam ułatwienie, bo złe używanie Elemental Equilibrium nie będzie obniżało nam obrażeń, a co najwyżej nie będzie nam ich zwiększało. Natomiast jest to dosyć duży nerf na Elemental Equilibrium. Ta notka, ten keystone został również przeniesiony nieco bliżej rangerki, aby łatwiej było dotrzeć do tego keystone'a dla buildów rotujących obrażenia od elementów, jak na przykład Wild Strike. No, być może coś pokombinuję gdzieś właśnie w takim kierunku. Zobaczymy. Do drzewka oraz itemów doszło również więcej notek oraz modyfikatorów dających dodatkowe obrażenia over time. Doszły nowe tiery dla modyfikatorów z globalnym dot multiplierem. Influence modyfikatory dla ailmentów zostały zmienione. Zamiast dawać małe szanse na pojawienie się ailmentów, dają teraz obrażenia dla konkretnych ailmentów, co powinno także drastycznie wzmocnić moc buildów tak naprawdę, a raczej min-maxowanie tych oto buildów. Essence of Delirium zostało zmienione, zmieniając notki z amuletów na pierścionki i odwrotnie, dzięki czemu możemy wystakować więcej dot multipliera na ringach, niż mogliśmy to zrobić na naszym amulecie. Amulety dają teraz po prostu dodatkowego dooma, tak jak robiły to wcześniej ringi. No i właśnie, ogólnie wszystkie notki dające Fire, Cold, Physical, Chaos i Global Dot Multiplier zostały ponoć wzmocnione. Tak samo jak mody na szybsze zadawanie obrażeń przez elementy oraz zostały wprowadzone zmiany do pierścionka Emberwake na Ignite. Teraz zamiast spowolnienia palenia przeciwników mamy 40% less burning damage'u na każde podpalenie, co przekłada się tak naprawdę na 120% obrażeń od burningu przy dwóch stakach Ignite'a, a więc i tak się opłaca. Uznano również, że skill Burning Arrow ma zbyt rozbudowaną mechanikę jak na skill z levela pierwszego, wiem, jak to brzmi, natomiast został zmieniony tak, aby być nieco prostszy i nie mieć dodatkowych mechanik związanych z dwustopniowym stakowaniem burning efektu. Natomiast ma więcej obrażeń od ognia przeciwko podpalonym przeciwnikom.
Sam skill dostał buffa na wysokim levelu do efektywności ze 184% do 214%, a dodatkowo dostał flat damage 3 do 4 na pierwszym levelu i 201 302 na levelu 20. Szansa na Ignite została zmniejszona, ale to w stosunku do zmian brzmi dla mnie spoko. Kolejnym i ostatnim problemem jest to, że buildy pod Ignite średnio nadawały się na bossy i granie buildem pod Ignite sprawiało, że obrażenia clearu były identyczne jak te w trakcie walki z bossami, a czasami nawet mniejsze. W tym celu zmieniono Flame Surge'a oraz dodano nową mechanikę ataku pozwalającą na zadawanie dodatkowych obrażeń podpalonym, czyli zburningowanym przeciwnikom. Flame Surge dostał nową mechanikę, gdzie będziemy podpalać ziemię, zadając obrażenia bazowane na Ignite celu. Podobna mechanika pojawi się w przypadku ataków. Więcej informacji pojawi się oczywiście w patch notach 3.16, a więc zapewne gdzieś w okolicach 19-20 października, czyli przed startem ligi. Ze swojej strony chciałem oczywiście Wam podziękować za oglądanie tego materiału, tej serii materiałów. Jeżeli nie widzieliście poprzednich odcinków, zapraszam bardzo serdecznie. Wszystkie trzy części manifesto są dostępne na kanale. Dajcie znać, jak podobają Wam się zmiany. Ja osobiście jestem naprawdę mega podjarany. Zresztą, były zmiany do burningu, wzmocnili Ignite, więc jestem podjarany. Hehe. <laughs> O Boże, jaki suchar. Dziękuję Wam bardzo serdecznie jeszcze raz i ze swojej strony chciałem podziękować moim wspaniałym wspierającym. Dziękuję wszystkim niezależnie od poziomu wspierania. Na ekranie wyświetlają Wam się wspierający na poziomie Fenix, Minotaur oraz Chimera. Z poziomu Fenix chciałem podziękować Lukasowi 9435 oraz Binkonowi. Dziękuję ślicznie i pozdrawiam cieplutko. Oraz na poziomie Chimera, na poziomie najwyższym Danson. Dziękuję bardzo, Danson, za wspieranie na tak chorym poziomie. Jak zawsze pozdrawiam serdecznie. Dziękuję wszystkim jeszcze raz za oglądanie. Pozdrawiam także wszystkich oglądających. Mówił do Was DDras. Widzimy się niebawem. Do usłyszenia. Na razie.